Paweł Królikowski wciąż przebywa w szpitalu, mężczyzna przeszedł kolejny zabieg. Polsat podjął decyzję w sprawie swojej gwiazdy, syn aktora dostał niesamowitą propozycję. Paweł Królikowski walczy o powrót do zdrowia w jednym z warszawskich szpitali, mężczyzna spędził pod opieką lekarzy już ponad miesiąc. Tymczasem telewizja Polsat podjęła ważne decyzje dotyczące popularnego aktora. Jego najstarszy syn dostał niesamowitą propozycję od stacji. Paweł Królikowski wciąż walczy o powrót do zdrowia, rodzina bardzo wspiera aktora w walce o zdrowie. Mężczyzna trafił na oddział neurochirurgii jeszcze przed świętami Bożego Narodzenia, od tego czasu przeszedł kilka zabiegów. Niestety, ostatni z nich zakończył się infekcją, która pogorszyła jego stan. Na powrót aktora do zdrowia oczekują również widzowie telewizji Polsat, w której Królikowski jest od wielu lat jurorem programu Twoja twarz brzmi znajomo. Stacja podjęła kluczowe decyzje w sprawie popularnego mężczyzny, Nina Terentiew przekazała wieści. Jest w tym show od pierwszego odcinka. Zna go od przysłowiowej podszewki i jego rola w nim jest nie do przecenienia. Jednak teraz najważniejsze jest jego dobro. Może być pewien, że czekamy na niego w kolejnej edycji, jak tylko wróci do formy, zapewniła dyrektor programowa telewizji Polsat. Paweł Królikowski ma wielkie wsparcie swoich pracodawców z Polsatu, to oznacza, że prawdopodobnie widzowie zobaczą Adama Strycharczuka w roli jurora tylko w najbliższym sezonie programu. Nina Terentiew niesamowicie ceni sobie Pawła Królikowskiego, zarówno jako zdolnego aktora, ale również niezwykłego profesjonalistę na gruncie współpracy zawodowej. Kobieta zapewniła, że w stacji zawsze znajdzie się dla niego miejsce. Podjęła również ważną decyzję w sprawie jego najstarszego syna, Antoniego.
Młody mężczyzna usłyszał niesamowitą propozycję. Będzie on miał możliwość zagrania w reklamie abonamentu Smart Dom cyfrowego Polsatu. Tak zadecydowała pani Terentiew, która dobrze zna sytuację ojca Antka. To pomocna dłoń wyciągnięta do rodziny Królikowskich, powiedział w rozmowie z Na żywo jeden z pracowników Polsatu. Dzisiaj grzeje, 1. Nie żyje gwiazda muzyki. Przed śmiercią wysłała wiadomość do rodziny, wyskoczyła z 14 piętra 2. Nie udało się, choroba jednak postawiła na swoim i odebrała życie. Media przekazały smutne informacje o śmierci polskiego muzyka. Dyrektor programowa postanowiła w ten sposób wesprzeć przechodząca trudny czas rodzinę Królikowskich. Cała stacja i wszyscy widzowie życzą aktorowi szybkiego powrotu do zdrowia. Najlepsze newsy dnia, źródło, Pomponik. Następny artykuł. Nie przegap żadnych najciekawszych artykułów. Kliknij i obserwuj Pikio.pl na Google News.